Och, jak ja nie cierpię rano wstawać. I znowu ta szkoła, znowu ta buda, znowu te dzieciaki, kaszojady jedne, na które patrzeć będę musiała. I znowu będą mi humor psuć i znowu będą mnie wkurzać. I te wrzaski na korytarzu, okropieństwo. Och, niech już nadejdzie weekend. Nienawidzę szkoły. Dzień dobry, mamo. O, dzień dobry, Basiu. Wyspałaś się? Tak, mamo. Dzisiaj się wyspałam. No to super, może zaparzyć ci herbaty? Nie, dziękuję, mamo. Zjem śniadanie i będę uciekać do szkoły. Nie chcę się spóźnić. Wiesz przecież, że w czwartek pierwsza lekcja to język polski, a ja uwielbiam język polski. Wiem, wiem, kochanie. No więc, co dziś na śniadanie? Halo, halo, a Bozia rączek nie dała? Przecież sama możesz sobie śniadanie przygotować. Mamo! No dobrze, zrobię ci coś dobrego. Idziemy po szkole trenować, tak? Tak, no przecież ja o niczym innym nie myślę, tylko o treningach. Hej dziewczyny, poczekajcie! Cześć! Cześć, Basiu! A ty co, w dłoni trzymasz książkę? Tak, Katarynka naprawdę mnie urzekła. Nie, zapomniałam, że musimy przeczytać lekturę. Jak chcesz, to ja ci opowiem, o co chodzi w Katarynce. Przeczytałam książkę 2 razy. O, 2 razy? Ty to masz jakiegoś fioła. Dziewczyny, ta książka jest fantastyczna, warto ją przeczytać. Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. Mam nadzieję, że lektura przeczytana. Dziś sprawdzian. Dzisiaj? Tak, kochana, przecież mówiłam, że będzie sprawdzian. O, ale nie wiedziałam, że akurat dziś. Dzień dobry. Anna, jak zwykle spóźniona, siadaj do ławki i wyciągaj kartkę. Jaką kartkę? No kartkę, będzie sprawdzian z Katarynki. Och, wiedziałam. Lepiej nie przychodzić do tej budy, znowu dostanę pałę. Jakbym nie przyszła, to bym miała nieobecność, a tak to będę miała znowu jedynkę. Ależ, Aniu, mogłaś przeczytać lekturę. Wtedy nie dostałabyś kolejnej jedynki, to już trzecia. Och, no może chociaż na dwóje uda mi się napisać. A przeczytałaś chociaż jedną stronę Katarynki? Nie, nie przeczytałam, będę strzelać.
40 minut później. Proszę pani, ja już napisałam. Wspaniale, jak zwykle pełna kartka. Jestem z ciebie bardzo dumna, radzisz sobie doskonale. Dziękuję, bardzo się staram, poza tym uwielbiam lekcję z panią. Ble, co za lizus! Wcale nie jestem lizuską, Anka. Po prostu uwielbiam język polski, to moja ulubiona lekcja. Ach, ja to ci zazdroszczę, lubisz czytać. Ja nie cierpię czytać. Och, ja bym mogła czytać non-stop, książki są takie ciekawe. Dziewczyny, poczekajcie na mnie, co same idziecie na przerwę? Ach, chociaż tutaj cisza i spokój. Żałujcie, dziewczyny, że tego nie widziałyście. Agnieszka naprawdę zjechała z wielkiej rampy. Och, no i koniec ciszy i spokoju. Wiem, wiem, ja widziałam na filmiku, przecież mi wszystko wysłałyście. A no tak, zapomniałam. Hej, ja też chcę zobaczyć filmiki. No to ci pokażemy, serio dałam radę, za pierwszym razem odważyłam się zjechać. Po co tu przylazłyście? Idźcie stąd. <laughs> Anka, przecież to jest stołówka, tu każdy może przychodzić. Ale wy ciągle gadacie, nie zamykacie się w ogóle. No bo mamy o czym rozmawiać. Chcesz zobaczyć, jak Agnieszka zjechała z dużej rampy na deskorolce? A co mnie to obchodzi, jak ona zjeżdża na deskorolce? Chwili spokoju w tej szkole nie ma. <laughs> Anka, ty jak zwykle masz zły humor. A ty jak zwykle odzywasz się niepytana. Wiecie co? Ja jej trochę współczuję. Ona jest wiecznie niezadowolona. Zawsze zły humor, zawsze obrażona, zawsze wściekła. Oj, ta Anka, ta Anka, wredna Anka z naszej szkoły.
Dzień dobry, kochani. Zapiszcie sobie lekcja, temat pola figur. No właśnie, dziś porozmawiamy o polach figur.
Dzień dobry.
Anna, znowu się spóźniłaś. Praktycznie na każdej lekcji spóźniasz się i przeszkadzasz mi.
Ojejcia, jejcia, 2 minuty się spóźniłam.
Ale tak jest na każdej jednej lekcji. Bardzo mi się to nie podoba. Przykro mi, ale będę musiał powiadomić o tym twoich rodziców.
Ta szkoła jest głupia, nie cierpię jej.
Anna, jak ty się odzywasz do nauczyciela, jak ty się wyrażasz?
Tak jak mi się podoba i nie będę uczestniczyć w tej lekcji. Idę stąd.
Co to za zachowanie?
Ania ma dzisiaj zły humor.
Ależ ona zawsze ma zły humor.
Głupia szkoła, nie znoszę jej, nie cierpię tu przychodzić, nienawidzę tej budy. Świetnie, teraz wyszłam z lekcji, nauczyciel powie o tym mojej mamie i już w ogóle będę miała Och, kłopoty będę miała. Dobra, no muszę wracać. Chcę wrócić na tę głupią lekcję.
Jeśli chcesz uczestniczyć w lekcji, uspokój się.
Jestem spokojna. Nie chcę mieć nieobecności, bo znowu dostanę szlaban za wagary. Chociaż i tak już pewnie dostanę szlaban za jedynkę z polskiego. Anka, nie sądzisz, że czas się trochę ogarnąć? Ty mi nie mów, co ja mam robić. Po lekcjach. I co, idziesz z nami? No pewnie, ja też chcę zacząć jeździć na deskorolce. No, zobaczymy, jak ci pójdzie.
Twoje zachowanie bardzo mi się nie podoba. Będę musiał zgłosić to dyrektorce.
Proszę tego nie robić. Już dosyć mam problemów w domu. Mama ciągle daje mi kary.
Najwidoczniej te kary są zbyt słabe, skoro na ciebie nie działają. Okropnie się zachowujesz.
Dobra, dobra, postaram się zmienić i już będę grzeczniejsza.
Daję ci ostatnią szansę, Aniu. Nie spóźnij się jutro na moją lekcję. Codziennie mi przeszkadzasz, codziennie przerywasz mi lekcję. No przecież tego się znieść nie da.
Dobra, dobra, jutro już się nie spóźnię. Do widzenia.
Do widzenia.
A ty czego tu stoisz? A co, nie można? Znowu ci przeszkadzam? Wszyscy mi przeszkadzacie. Nie znoszę was. Mam was dosyć. To chyba my mamy dosyć jej. Przecież to ona wiecznie jest niezadowolona, wiecznie krzyczy, narzeka. Oj tak, Anka zawsze ma zły humor i zawsze jest taka niemiła dla wszystkich. Dobra dziewczyny, koniec gadania. Idziemy na te deskorolki? No pewnie, że idziemy.
Dobrze, że już koniec lekcji, mogę iść do domu.
Haha, dzisiaj też wam pokażę, na co mnie stać. Och, wreszcie w domu, już nie mogłam się doczekać. Ja też nie mogłam się ciebie doczekać. Mama, co ty taka zła? Jeszcze się pytasz? O co chodzi? I znowu nauczyciel do mnie dzwonił, znowu ze skargami, znowu pałę dostałaś, znowu się spóźniłaś. Och, mamo, no 2 minuty spóźnienia w tą czy w tą. Kara, szlaban! Niby na co? Już wszystko mam zabrane. Na telefon kara, na komputer kara. Na co jeszcze chcesz mi dać karę? Nawet internet w domu wyłączyłaś. Kieszonkowe, moja droga. Masz zabrane kieszonkowe na 3 miesiące.
Co? Tylko nie moje kieszonkowe, mamo! Może to cię czegoś nauczy. Już mam tego dosyć, tego twojego zachowania. O nie, zabrane kieszonkowe. Nie ma komputera, nie ma telefonu, nic nie ma. Chyba naprawdę będę musiała się zmienić. Chyba tylko to mi pozostanie. Daj znać w komentarzu, czy lubisz historyjki o wrednej Ani. A jeśli ta historyjka Toca Boca Ci się podobała, koniecznie zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj też kanał Bajolanki i bądź na bieżąco z nowymi historyjkami Toca Life World. Do usłyszenia. Pa!